Sobota, piąty tydzień Wielkiego Postu. Pierwsze czytanie z Księgi Ezechiela, trzydziesty siódmy rozdział, to przepiękna wizja powrotu po niewoli babilońskiej, zjednoczenia na nowo kraju, który przed niewolą był podzielony na dwa państwa. To wizja, która zakłada, bo w tym samym rozdziale jest mowa o działaniu Ducha Bożego, że to Duch Boży sprawi, że, że te kości, wyschne, wyschłe kości powrócą do życia i, i naprawdę Izrael, chociaż wydawał się stracić nadzieję, żył będzie dzięki Bożej interwencji. Ale w tym czytaniu mamy tyle takich obietnic, można powiedzieć, czy tyle takiego słowa nadziei, że można by powiedzieć, że to jest czytanie bardzo, bardzo przesiąknięte marzeniami. Bo Pan Bóg mówi, że zawrze z nimi przymierze pokoju, że ich rozmnoży, że ich osadzi, że mieszkanie będzie Jego pomiędzy nich, że On będzie ich Bogiem ich, a oni będą ludem, że zamieszkają synowie i wnuki na zawsze, że Dawid będzie władcą, że będą przestrzegać praw, że moje przykazania będą zachować i wypełniać. Można by powiedzieć, no prawie, że to jest niemożliwe, żeby się to wszystko spełniło i nigdy się to chyba wszystko jakoś nie spełniło, ale chyba to jest piękne w Panu Bogu, że On pokazuje nam cel, pokazuje nam poprzeczkę albo marzenia, do których zawsze warto w życiu dążyć. Jak będziemy dążyć do świętości, to chociaż trochę nagrzeszymy, to będzie o wiele lepiej niż jak będziemy dążyć do byle jakości. Jak będziemy dążyć do wielkości, to chociaż będą słabości, małości, to, to zawsze coś tam z tej wielkości osiągniemy. Jak będziemy się starać nawet w życiu no, o jakieś dobre relacje, to nawet jak się pokłócimy z tym czy z tamtym, to zawsze jakaś tam dobra relacja się ustawi. Chodzi o to, żeby marzenia były zawsze wyższe niż nasze możliwości. Chodzi o to, żeby cele zawsze były bardziej święte niż, niż to, niż to, jacy my jesteśmy. Nie dlatego, żeby się zniechęcać, żeby wpadać we frustrację, ale żeby ciągle mieć przed sobą cel, żeby ciągle mieć przed sobą marzenie, ciągle mieć przed sobą drogę, żeby się nie zadowolić tym, co jest w życiu, bo zawsze może być lepiej. Na tej drodze dążenia do doskonałości, do, do marzeń, są takie momenty, kiedy no, Pan Bóg wydaje się być słaby i tu psalm responsoryjny mówi o Bogu, który uwolni Jakuba, wybawi go z ręki silniejszego od niego. Wybawi go, ale to znaczy, że Jakub jest zniewolony albo jest otoczony, jest pokonany przez kogoś, kto jest silniejszy od niego. Pan Bóg przyjdzie, wybawi go, ale będzie taki okres czasu, kiedy on będzie musiał mieć doświadczenie słabości, opuszczenia przez Pana Boga, porażki.
I to w życiu też chyba jest jakoś wpisane w naszą historię, że chociaż modlimy się do Pana Boga, chociaż staramy się wszystko robić, to przychodzi taki moment, że człowiek mówi, no przegrałem, przegrałem, po ludzku nie umiem sobie tego poradzić, nie wiem jak zrobić, po prostu wierzę, że Ty mi, Panie Boże, mnie wyzwolisz, ale, ale wiem, że muszę też przeżyć taki moment opuszczenia, słabości, taki moment porażki. W tym sensie, że jest to normalne życiowe, ale w tym sensie, żebyśmy też nie stracili nadziei na to, że wtedy jak jest nam bardzo źle i jak jesteśmy bardzo opuszczeni, żeby, żeby kochać, żeby być wiernym Panu Bogu, żeby to, co jest możliwe, żeby robić, żeby się po prostu nie zniechęcić do Ewangelii, żeby się nigdy nie zniechęcić do Boga, który czasami wydaje się być słabszy od tych, którzy nam robią krzywdę. W Ewangelii czytamy o tym, jak, jak kombinują Żydzi, próbują go zabić i, i nawet mówią, no lepiej, żeby on jeden umarł niż cały naród, bo jak, bo jak po prostu podburzy naród, to przy, przyjdą Rzymianie i nas zniszczą. Można by sobie zadać pytanie, co im przeszkadzał Jezus, właśnie czego się bali, dlaczego zależało im na tym, żeby go uśmiercić. No właśnie bali się tego, że z powodu niego będzie jeszcze gorzej. Czyli muszę cię usunąć, bo jeżeli cię nie usunę, to z powodu ciebie będzie jeszcze gorzej. I to jest też przyczyna, dlaczego ludzie walczą z Panem Bogiem, dlaczego ludzie walczą z Jezusem, bo się boją, że jak Jezus wkroczy w ich życie, w ich sumienia, to będą mieli gorzej. Będą musieli zrezygnować z jakichś rzeczy, z jakichś grzechów, z czegoś, co się Panu Bogu nie podoba. Jednym z przyczyn, może główną przyczyną odrzucenia Pana Boga jest to, że nie chcemy odrzucić to, co Pan Bóg odrzuca. I mamy dwie możliwości, albo, albo przyjąć Boga i pożegnać się z grzechem, albo pożegnać się z Bogiem, bo nie mamy siły ani ochoty na to, żeby żegnać się z tym, co Bóg nazywa grzechem, a co my nazywamy koniecznością. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.